Hej, witam Was serdecznie z serca Londynu, z The City, z dworca kolejowego Liverpool Street. Tutaj mieści się centrum finansowe Londynu, tutaj łączy się architektura starodawna z nowoczesną. Ja dzisiaj Wam pokażę dosłownie mały kawałek tego, co można tu zobaczyć, bo The City to jest taka mała część Londynu, której powierzchnia wynosi praktycznie zaledwie 1 milę kwadratową. Wieje tutaj dzisiaj okropnie wiatr, jest bardzo zimno, także przejdziemy się dosłownie przez chwilę, żebyście zobaczyli, jak ta część miasta wygląda. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach na dorota.in, gdzie możecie obejrzeć resztę moich podróży po Londynie i nie tylko. Pa!
Do centrum Londynu dojeżdżam pociągiem. Mieszkam na przedmieściach, ale Londyn to miasto o doskonale funkcjonującej komunikacji miejskiej. Wysiadam w samym centrum przy Liverpool Street. The City to samo centrum, serce Londynu. Tutaj mieści się tak naprawdę centrum finansowe, a nowoczesność miesza się z tradycją. Jest to widoczne zwłaszcza w architekturze, choćby nawet samej stacji metra. Chociaż dzisiaj pięknie świeci słońce, to niestety też mocno wieje wiatr i jest naprawdę zimno. Udam się na spacer. Spacerując po The City koniecznie trzeba zobaczyć tak zwanego korniszona. To wieżowiec, który postawiono na miejscu biurowca Baltic Exchange, który w 1992 roku został zniszczony w wyniku zamachów bombowych IRA. Na pewno warto też zobaczyć katedrę Świętego Pawła. To jest katedra, która ocalała cała cudem po wojnie, bez zniszczeń. To jest pierwsza anglikańska katedra, która została zbudowana od zera. Idąc stąd na północ można dojść do szpitala Świętego Bartłomieja, do starodawnego budynku oraz do Barbican i do Muzeum Londyńskiego, czyli Museum of London. Ja natomiast przejeżdżam metrem jedną stację, żeby zobaczyć budynki Bank of England oraz Royal Exchange. Stąd z kolei metrem przejeżdżam do kolejnej stacji Tower Hill, żeby stąd podziwiać widok na zamek Tower of London oraz na most Tower Bridge, na który muszę wrócić, kiedy będzie noc, żeby zrobić piękne nocne zdjęcia tego charakterystycznego dla Londynu punktu widokowego i zabytku. Jeśli dopisze Wam pogoda, to właśnie z tego miejsca warto jest zacząć spacer wzdłuż Tamizy i podziwiać piękne widoki na miasto. Można też oczywiście przejść się na London Eye. A ja uciekam, dosyć zwiedzania na dziś, jest mi już trochę zimno. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach z Londynu i nie tylko.